My, nie wiem dlaczego, boimy się prostego życia, prostych historii, no i sobie dokładamy. No więc jeśli ludzie lubią sobie dokładać, to no cóż, to jest ich doświadczenie, to jest ich droga. Ja proponuję po dziecięcemu, tak? Jeśli wyobrażasz sobie swoje dziecko, nie pytałem o to, czy masz, czy nie.
Nie, akurat dzieci nie mam, ale wyobrażę sobie.
Wyobrażasz sobie, to jak będzie lepiej spało? Jeśli przyjdziesz i wieczorem powiesz coś miłego, coś dobrego.
Retoryczne pytanie.
No i o to chodzi, tak? Więc potraktujmy siebie jak dziecko. Dla siebie samych. Jakąś część siebie jak dziecko. Podziękujmy sobie za kawał dobrej roboty. Zawsze jest mnóstwo dobrej roboty, którą wykonuje dla nas nasze ciało, tak? Zarządza miliardami procesów. Jakieś słowo dziękuję w stosunku do siebie jest czymś, co pomoże, na pewno nie przeszkodzi.